Aby przyspieszyć proces dodawania danych w Strażaku Online, warto skorzystać z mechanizmu Dodaj wiele. Załóżmy, że chcemy dodać trzydziestu uczestników do wydarzenia. W tym celu skorzystamy z mechanizmu Dodaj wiele. Przejdź do modułu wydarzeń, następnie zakładka wydarzenia. Wybierz wydarzenie, do którego chcesz dodać uczestników i przejdź do jego szczegółów. Następnie przejdź do zakładki uczestnicy. Proces dodawania trzydziestu uczestników do jednego wydarzenia mógłby być bardzo pracochłonny, gdybyśmy dodawali każdego uczestnika pojedynczo. Dlatego my skorzystamy z mechanizmu Dodaj wiele. Kliknij w przycisk Dodaj wiele. W pierwszym kroku należy określić wzór. We wzorze mamy wybrane wydarzenie, bo do tego wydarzenia będziemy dodawać uczestników. Pole uczestnik zostawiamy puste, bo ponieważ chcemy dodać aż trzydziestu uczestników i w tej chwili nie będziemy wybierać jednego z nich. Pole funkcja. Tutaj warto określić najczęściej występującą funkcję. My przyjmiemy, że jest to uczestnik. Można dodać jakieś dodatkowe uwagi. W tej chwili pominiemy to pole. Teraz kliknij przycisk Przejdź do dodawania. W naszym przypadku chcemy dodać trzydziestu uczestników do tego wydarzenia, dlatego wybierzemy opcję Dodaj formularze na podstawie listy. W polu typ danych należy wybrać uczestnik. Następnie należy kliknąć w przycisk Wybierz. W tym oknie mamy możliwość wybrania więcej niż jednego uczestnika. Założyliśmy, żeby dodać trzydziestu uczestników do wydarzenia. Dlatego zaznaczmy teraz trzydziestu strażaków. Zaznaczyliśmy wszystkich i odznaczmy ośmiu. Następnie kliknijmy przycisk Wybierz. Widzimy, że wybrano trzydziestu. Kolejnym krokiem jest kliknięcie w przycisk Dodaj formularze na podstawie listy. Dzięki temu otrzymaliśmy trzydzieści formularzy, które za chwilę będziemy mogli zapisać. Pomiędzy formularzami możemy przełączać się, korzystając z przycisków oznaczonych strzałkami. Widzimy, że za każdym razem jest wybrany inny uczestnik. Na szczęście nie musieliśmy robić tego ręcznie. Jeżeli wszystkie dane się zgadzają, możemy albo zapisać bieżący formularz, albo zapisać wszystkie formularze. My wybierzemy tą drugą opcję. Klikamy w przycisk Zapisz wszystkie formularze.
Po krótkiej chwili otrzymamy komunikat, że z powodzeniem dodano dane. W zakładce Uczestnicy znajduje się trzydziestu uczestników. Mechanizm Dodaj wiele dostępny jest w każdym module ewidencji danych.